Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj kolejny temat związany z finansami osobistymi. Dzisiaj, no tytuł jest taki trochę ciekawy i troszkę może mylący, no bo co ma wspólnego samochód hybrydowy, czy też samochód z napędem elektrycznym z finansami osobistymi? O co mi dokładnie chodzi? Słuchajcie, zauważcie, ja jestem pełen podziwu, jeżeli chodzi o naukowców, jeżeli chodzi o inżynierów, jeżeli chodzi, słuchajcie, wszystkie osoby, które pracują nad rozwiązaniami, które są zastosowane w samochodach hybrydowych i w samochodach elektrycznych. Że ta technologia, cieszę się, że jestem w takich czasach i dzięki temu, że mamy takie samochody hybrydowe, my możemy od tych aut, tak można powiedzieć, od tego napędu wiele się nauczyć. Ale powiecie, o co mi chodzi? Słuchajcie, no nie mam zamiaru dzisiaj zachwalać, jaki to napęd hybrydowy jest super oszczędny, racjonalny i super fajny i mówić dokładnie o tym, jak po prostu ten napęd funkcjonuje, ale nie o to mi chodzi. Nie będę też przechwalał samochodów elektrycznych. Faktycznie super, że takie doświadczenia są robione, że po prostu są takie rozwiązania ekonomiczne, tak? I ekonomiczne też, ale ekologiczne, tak? Że produkuje się coraz więcej samochodów ekonomicznych i ekologicznych. Ekonomicznych dla tej osoby, dla tego użytkownika, dla tego kierowcy, który jeździ tego typu samochodami, ponieważ każdy kilometr, przejechany kilometr jest po prostu tańszy i ekologiczny, i jest po prostu ekologiczny. Dobra, bo o co mi chodzi, słuchajcie. W mojej ocenie, jak przeciętna osoba by stosowała zasady takie, jakie są stosowane rozwiązania w samochodzie hybrydowym, to my byśmy nie mieli, słuchajcie, w ogóle problemów finansowych. O co mi chodzi? Zauważcie, że jeżeli jedziemy samochodem hybrydowym czy samochodem elektrycznym, to jeżeli ten samochód ma z górki, to on nie przyspiesza, tylko co? Odzyskuje tą energię, tak? I tą energię magazynuje w akumulatorach. Czyli zobaczcie, jak to się przekłada na finanse osobiste. Słuchajcie, fajnie by było, no bo kiedy my w finansach osobistych mamy z górki, tak jak ten samochód elektryczny na przykład. Słuchajcie, wtedy, kiedy my mamy bardzo dobrą pracę, bardzo dobrze płatną pracę, na przykład zarabiamy na polskie warunki 5000 zł na rękę, to już nie jest źle. Można całkiem fajne życie prowadzić w dobrym stylu.
I słuchajcie, wtedy, kiedy my właśnie zarabiamy około 5000 zł, to jeżeli my byśmy drobili, stosowali takie zasady, jak stosuje napęd hybrydowy, czyli co? Nie dodawali gazu, nie brali pożyczek, nie żyli ponad stan, tylko co wtedy? Odzyskiwali te pieniądze, tak? Tą energię tych pieniędzy, tak to już nazwę, w poduszce finansowej, w tym akumulatorze finansowym. W akumulatorze, słuchajcie, finansowym. Czyli no warto co? Oszczędzać, tak? I stworzyć taką właśnie poduszkę finansową. I o tym właśnie dzisiaj chciałem powiedzieć, że my od tego napędu hybrydowego bardzo dużo możemy się, słuchajcie, nauczyć. Bo czy rozsądnym jest, słuchajcie, wtedy, kiedy my zarabiamy naprawdę bardzo dobrze, jeszcze brać jakieś kredyty, kupywać samochody, na które tak naprawdę nas nie stać, obciążać ten nasz budżet domowy i my później jesteśmy wielce zdziwieni, kiedy co, no bo naiwnym by było, słuchajcie, uważać, że my całe życie będziemy mieli, słuchajcie, z górki. Tak jak ten kierowca, który jedzie samochodem hybrydowym, on z górki ma przez 2-3 kilometry, później jest prosta, a później jest, słuchajcie, pod górkę, bo też takie się sytuacje w życiu zdarzają. I nie powinniśmy w żadnej mierze być zdziwieni, że to też nas dotyczy. Tak po prostu jest, taka jest rzeczywistość. Więc warto, słuchajcie, postępować tak, jak samochód hybrydowy jest napędzany. Jak mamy z górki, zarabiamy naprawdę sporo, warto oszczędzać na czasy, kiedy my będziemy co mieli? Pod górkę. A kiedy będziemy mieli pod górkę? Słuchajcie, no my teraz mamy pod górkę. Teraz, kiedy jest spowolnienie gospodarcze, my teraz mamy pod górkę. My z dnia na dzień możemy na przykład stracić pracę, albo na przykład nasze zarobki zmniejszą się z 5000 na 2,5 tysiąca. No bo skoro, słuchajcie, obroty danej firmy zmniejszyły się o połowę, to z jakiej racji my mamy zarabiać znowu 5000, tak? Przecież tu musi być zaraz, wszystko jest, to są względy ekonomiczne, tak? Każdy przedsiębiorca jest przedsiębiorczy, czyli nie ma tutaj żadnych prezentów. I naiwnym by było uważać, słuchajcie, że my całe życie w życiu będziemy mieli co? Z górki. <laughs> O tym właśnie chciałem powiedzieć. I naprawdę ten napęd hybrydowy, czy napęd elektryczny, no jest super ekonomicznym napędem, to jest raz, a dwa, jest to taki napęd racjonalny. Tu jest racjonalność. Jeżeli my jedziemy samochodem hybrydowym stówkę, tak? Stówkę, gdzieś mamy z górki, to czy rozsądnym jest, tak jak my czasami w finansach osobistych, rozpędzać się auto do niebezpiecznych prędkości, na przykład do 160, przekraczać prędkość, co grozi czym? Wypadkiem albo uszkodzeniem tego samochodu. I zauważcie, że ten napęd hybrydowy nam na to nie pozwala i on odzyskuje energię wtedy, kiedy ma z górki. I tak samo powinno być w finansach osobistych.
Naprawdę można się dużo nauczyć. <laughs> Od samochodów też, słuchajcie, tylko wystarczy stosować pewne zasady, które są po prostu rozsądnymi zasadami. I o tym właśnie w tym filmiku chciałem powiedzieć. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Słuchajcie, w mojej ocenie, bo nawet no, ja nie mówię, że kredyty są złe, no kredyty to są kredyty, staram się ich unikać, ale czasami faktycznie warto się wesprzeć kredytem, tylko teraz kwestia, jak to zrobić w sposób, słuchajcie, rozsądny. Czyli co mam na myśli? To mam, słuchajcie, na myśli, że w mojej ocenie, jak idziemy do danego banku, to my nie powinniśmy podawać danej kwoty wtedy, kiedy my mamy, słuchajcie, z górki. Czyli no, podamy do banku, jaką mamy zdolność finansową wtedy, kiedy mamy z górki, czyli zarabiamy 5000 zł. A my później jesteśmy zdziwieni, bo to wiecznie nie będziemy mieli z górki, tak? Że za 2-3 lata ktoś nam odbiera samochód, ponieważ jak mamy pod górkę, to my nie jesteśmy w stanie spłacać tej raty kredytu. Co mam na myśli? W mojej ocenie warto uwzględnić te zarobki, kiedy my, słuchajcie, mamy pod górkę, czyli jak bierzemy kredyt, to warto uwzględniać tą pensję na przykład 2,5 tysiąca, kiedy mamy pod górkę. I od tej sumy liczyć sobie jakiś kredyt. I wtedy już będziemy wiedzieli, że nie możemy wziąć 1000 złotych kredytu, tak? Tylko maksymalnie na przykład 10% pensji, czyli jak zarabiamy 2,5, no to 250 zł, tyle. I to jest taka rata kredytu, bezpieczna rata, która nawet jeżeli mamy problemy finansowe, to po prostu jesteśmy w stanie spłacić to zobowiązanie finansowe, jakim jest kredyt. I jeżeli bierzemy taki kredyt wtedy, kiedy mamy problem, tak, zarabiamy 2,5 tysiąca, mamy pod górkę, to zobaczcie, jak szybko spłacimy ten kredyt, praktycznie kilka rat i już mamy ten kredyt spłacony, jeżeli my mamy, słuchajcie, z górki, bo na przykład po czasie, po roku będziemy awansować albo już ten kryzys gospodarczy minie i będziemy mieli znowu zarabiać 3, 4 czy nawet 5 tysięcy złotych. Co jest tak naprawdę, nie jeden Polak marzy o takiej pensji, taka jest prawda, szczególnie teraz w czasie spowolnienia gospodarczego. O tym, słuchajcie, chciałem powiedzieć, że napęd hybrydowy jest rozsądnym napędem. <laughs> I warto go przełożyć, słuchajcie, na finanse osobiste, żeby nie mieć problemów finansowych. Dobra, nie będę tu mówił jak coach. Tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten filmik komuś się przydał. Trzymajcie się, na razie, cześć.